Jesteśmy w Kartuskim Centrum Kultury. Pan Jakub Porada.
Mhm.
Panie Jakubie, o panu można było dużo mówić, podróżnik, autor wielu książek, dziennikarz, piosenkarz, stary dzieje, ale tak.
No, stare dzieje, ale tak.
No i mistrz mowy polskiej z tego roku.
Mhm. Tak, to jest zaszczytny tytuł.
Wie pan co, dzisiaj wystąpi pan w Kartuzach. Ja chętnie przyszłem na pana występ, bo też prowadzę taki portal na moim profilu facebookowym, na YouTube i też właśnie jak rozmawiać, jak mówić i to jest, bardzo mnie interesuje.
Mhm.
Kartuzy nie są panu obce, bo przecież pan też tutaj poruszał się niedawno jakimś czasem meleksem po Kartuzach.
Tak, zresztą my kiedyś robiliśmy odcinek Polski na weekend też w okolicy Kartuz, w ogóle w Szwajcarii Kaszubskiej, więc i prywatnie, i zawodowo można powiedzieć, że w ciągu ostatnich paru lat cztery albo pięć razy, już nie pamiętam dokładnie, ale bywałem na tyle często, że znam, rozróżniam i jest ten teren mi, te regiony bardzo bliskie.
Co pana najbardziej zachwyca może? Może Kartuzy, może okolice?
No generalnie tu jest tak dużo ciekawych rzeczy, że właściwie trudno skupić się na jednej. Ja zawsze w podróżach staram się łączyć kulturę wysoką, czyli tak jakbym teraz się wybrał, gdybym pierwszy raz przyjechał do Kartuz, do kolegiaty, która jest kilkaset metrów stąd, pewnie bym zobaczył najchętniej wszystkie jeziora, trzy, jeśli dobrze pamiętam, są w Kartuzach, czy cztery?
No łącznie pięć można tutaj dyskutować, bo w samym centrum faktycznie są cztery, ale jest...
No właśnie, spotkałem się z różnymi wersjami, tak.
Tak, dokładnie.
Więc pewnie bym chciał spróbować jakiejś kuchni regionalnej, jeżeli um, akurat byłby sezon na daną potrawę. No i myślę, że też gdyby to była odpowiednia pora, starałbym się aktywnie spędzić trochę czasu, czyli w zależności od sytuacji, albo gdzieś w pobliżu kajaki, tu akurat nie próbowałem, próbowałem troszeczkę dalej, jak robiliśmy odcinek i bardzo mi się podobało. I zdarzają się czasami jakieś stadniny i możliwość przejażdżki konno. No generalnie jest co robić, zawsze zostaje rower, w razie czego turystyka piesza. Dzisiaj przejechałem pociągiem, więc to też jest dla mnie nowość, ponieważ do tej pory przyjeżdżałem autem służbowym albo prywatnym, a dzisiaj tak z Warszawy zobaczyłem, jak w miarę sprawnie tak to połączenie wygląda, więc tak naprawdę zdarzało mi się dłużej nawet jechać do swoich rodzinnych Kielc z Warszawy <laughs> niż tutaj przyjechałem.
Połączenie. Czyli zwrócił pan uwagę na pewno na piękny dworzec kartuski nowy.
Tak, aczkolwiek dzisiaj pogoda jest fatalna, bo śnieży, więc zobaczyłem tylko bryłę, jeszcze się przyjrzę, będę wracał, ale no, wyglądało to fajnie i sam spacerek tutaj też dobrze mi zrobił, także ja jestem zawsze miłośnikiem nie tylko dużych, ale także mniejszych miejscowości. Kartuzy akurat są tak gdzieś po środku tych całkiem małych i, i dużych miast i zawsze uważam, że coś można w nich ciekawego znaleźć. Można iść do, nie wiem, Muzeum Kartuskiego, Muzeum Kaszubskiego i, i zobaczyć na przykład burczy bas, taki starodawny instrument, który polega na pociąganiu takiego, <laughs> takiego, takiego rzemyka.
Dokładnie. Ja pana chciałem czymś zaskoczyć, bo trochę interesuję się historią, pana, chciałem pana czymkolwiek zaskoczyć, ale pan tutaj zna Kartuzy bardzo dobrze, to widzę.
No cały czas się uczę. To nie jest tak, że ja wszystko wiem, ale generalnie moja praca polega też na tym i nauczyłem się tego i w programach, i w książkach, że staram się przygotowywać do wyjazdów, nawet jeśli one są prywatne, czyli sprawdzam po prostu w książkach, w internecie, co ciekawego mogę znaleźć na temat danej miejscowości czy danego regionu i później już wiem, gdzie się mogę wybrać i zobaczyć, nie wiem, pozostałości po twórcy słynnego um, Remusa, tak? Czyli tej książki z tej, tej trylogii słynnej kaszubskiej, więc, więc to jest po prostu fajne, także dla mnie to akurat taka jest jasna, jasny przykład tego, że podróże kształcą.
Jest pan w, w samym sercu Kaszub.
Mhm.
Widzi pan, że za chwilę pana występ.
Tak. Tak jest.
Ludzie się zbierają i chętnie, ja też chętnie zostanę i posłucham. Mhm. Powie pan, o czym będziemy, o czym będzie pan mówił?
No ja się staram łączyć trzy rzeczy. Po pierwsze, z racji tego, że w tym roku zostałem mistrzem mowy polskiej, no to będę na pewno mówił o swoim dawnym zawodzie, ale w wersji praktycznej, czyli sztuce poprawnego mówienia i wysławiania się. Począwszy od dykcji, czyli tego, co jest takim warsztatem każdego mówcy, kończąc na interpretacji, czyli umiejętności odpowiedniego wypowiedzenia, obniżania głosu, różne, mam nadzieję, ciekawe rzeczy będą. Z racji tego, że jestem autorem książek, no to też oscyluję to wokół podróży, wokół szeroko pojętych inspiracyjnych rzeczy. No i e, pewnego rodzaju też e, zachęcenie do tego na przykład, często to mówię trochę w żartach, ale też całkiem po części na serio, jak czytać jedną książkę dziennie, jak uczyć się języków obcych, jak generalnie w każdym wieku, czy ma się dwadzieścia czy sto dwadzieścia lat, robić coś, co sprawia człowiekowi przyjemność. Tak jak w moim zawodzie dziennikarskim, kiedy zajmuję się z jednej strony newsami, a z drugiej strony zajmuję się podróżami. Wiem, że nic nie jest lepszego dla człowieka, jeżeli ma chęć cały czas poznawania nowych rzeczy, tak jak na uniwersytetach trzeciego wieku.
I tak jak ja, mistrz mowy polskiej, wie pan, myślę, że ten tytuł jest na pewno dla pana zasłużony, bo ja wielokrotnie przed, przed chwilą próbowałem się wciąć, ale w taki sposób pan mówi, że, że nie sposób tego zrobić.
<laughs> A.
Jeszcze mam takie pytanie, no bo prowadzę też taką stronę na moim profilu facebookowym na YouTube. Jak, jakieś takie może porady, jakieś takie uwagi może do mojej osoby w, w jakiś sposób?
No to trudno tak mi publicznie mówić, bo to jest co innego w momencie, w którym się e, pracuje e, niejako incognito, ale generalnie warto jest starać się w miarę możliwości obniżać głos, czyli tak jak na siłowni się zyskuje na przykład masę mięśniową albo człowiek chciał chudnie gdzie chce, tak w przypadku mówienia warto z, powodem, z, z pomocą odpowiednich ćwiczeń obniżać głos, czyli starać się mówić jak w tych rejestrach dolnych, dolnych, wyciągać doły, otwierać gardło, czyli to jabłko Adama, czy grytyka schodzi na dół, a schodzi przy ziewaniu i wtedy nabiera się mocy, tylko żeby to nie było sztuczne z kolei, sztucznie brzmiało, to trzeba to jakby to wypośrodkować, więc tak w telegraficznym skrócie, ćwiczenia dykcyjne, ja często w samochodzie robię babę, bibo, bubo, babo, babę, bibo, bubo, ba i później kolejnymi spółgłoskami aż do Z, una, muna, una, muna, una, muna, una, muna, mama, mania, mamania, mamania. Mam taki przedwojenny, znaczy to on nie jest przedwojenny, ale nauczył mnie tego przedwojenny aktor, kiedy ja sam byłem aktorem, bo jestem z zawodu aktorem scen muzycznych. I to jest koreczek, takie ćwiczenie i urządzenie, którego używali studenci przed wiekami. I to dzisiaj używają. Wkłada się to na sztorc, to jest pół zapałki owinięte gazetą i owinięte taśmą albo plastrem, wkłada się na sztorc między zęby i próbuje się mówić. Bardzo ciężko jest wtedy. Raz, dwa, trzy, ale jak się po paru minutach wyjmie, to od razu dynamika, akcentowanie. Można mówić bardzo szybko, bardzo dynamicznie, albo wolno, spokojnie. No i to jest tak pobieżnie, jeżeli chodzi o technikę mówienia, więc każdemu sobie i panu też to zalecam.
Czyli można to wyćwiczyć, jeszcze, jeszcze jest szansa, że będę chociażby w jakimś stopniu dorównywał się do...
Wszystko można wyćwiczyć. Ludzie uczą się języka wietnamskiego, chińskiego w dowolnym momencie wieku i przyjeżdżają do Polski i dają sobie radę, więc jakby nie jest nic nam obce, tylko trzeba wyrobić sobie zasadę powtarzalności. Tak jak dziesięć pompek dziennie albo dziesięć minut nauki języka obcego dziennie i To musi wejść w krew, tak jak mycie zębów. Jak to wejdzie, to potem tak naprawdę po paru miesiącach, a już po paru latach, to Matko Boska, wszystko jesteśmy w stanie zrobić.
Wszystko możliwe. No ja już panu nie chcę więcej czasu zabierać, bo ludzie już z niecierpliwością czekają na pana występ.
<laughs>
Ja też gdzieś tam zaraz siadam w naszym, w naszym, że tak powiem, naszej pięknej sali w Centrum Kultury.
No jeszcze mamy chwilkę.
No i cieszę się, że bo przyjechał pan pociągiem, czyli pozna pan to miasto idąc na pociąg.
Tak jest.
A poza tym no nie będzie pan dzisiaj musiał stać w korkach. I to jest chyba fajne.
Na to też liczę, więc zawsze każda forma lokomocji jest mi bliska. Pociąg to jest chyba coś, z czego wyrosłem jako dziecko P R L-u. Zawsze jeździłem pociągami i po latach cieszę się, że one jeżdżą troszkę lepiej, chociaż z punktualnością różnie bywa, no ale to jest inna bajka.
A przyzna pan też, że jakoś ta podróż pociągiem sprawia to, że jednak można sobie tu właśnie poćwiczyć to, co pan mówi, poczytać też.
Ja lubię, to prawda, lubię pociągiem, oczywiście. To jest rzeczywiście, nie wszędzie się dojedzie, też nie wszędzie się dojedzie samochodem, ale wydaje mi się, że tak jak w menu, jak jadłospis jest urozmaicony, codziennie jemy inną potrawę, to tak samo ja mogę latać samolotem, mogę płynąć kajakiem, na piechotę też dojdę i pociąg jest pod tym względem super.
Dobrze, to nic. Dziękuję panie Jakubie panu za rozmowę.
<laughs> Dzięki bardzo.
Siadam i, i wsłuchuję się w pana, w pana wykład, jeśli można powiedzieć.
Super, będzie mi miło. Dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moje Kartuzy to kraina marzeń, każdy zakręt tu skrywa tajemnicę. Mm. Idę wzdłuż ulic, pamiętam wspomnienia, miasto, które śni w mej głowie melodią. Na każdym rogu uśmiech znajdziesz ciepły, starożytne mury szepczą swoje baśnie. Wieczorami gwiazdy padają w rynek, historii zapis, duch naszego miasta. Moje Kartuzy, miasto serca mego, gdzie każdy dzień jest jak nowe odkrycie. Ludzie wspaniali, dusze przyjacielski, tu odnajduję siebie w tłumie miasta. Wśród jezior, lasów życie płynie cicho, z każdym krokiem bliżej jest do nieba. Piękne obrazy, krajobrazy wokół, czy to sen, czy jawą mogą być te cuda. Ludzie spotkani na tych dawnych szlakach, z każdym słowem, gestem tworzą naszą mapę. Wieża ostra strażnicą pamięci, to dom nasz wszystkich, miejsce naszych marzeń. Moje Kartuzy, miasto serca mego, gdzie każdy dzień jest jak nowe odkrycie. Ludzie wspaniali, dusze przyjacielski, tu odnajduję siebie w tłumie miasta.
Moje Kartuzy, miasto serca mego, gdzie każdy dzień jest jak nowe odkrycie. Ludzie wspaniali, dusze przyjacielski, tu odnajduję siebie w tłumie miasta.